Witam również nasze władze samorządowe. Witam również sympatyków i fanatyków Sokoła Kaszczor. Oczywiście witam też również naszych zawodników. Nasza skromny, nasz skromny jubileusz jest zorganizowany po to, aby uczcić i zintegrować naszych sportowców i działaczy. Na przełomie lat działali i oddawali swoje zdrowie na kaszczorskim boisku. dziewięćdziesiąt pięć lat, bo taką rocznicę świętujemy za sprawą pierwszych wzmianek w kronice szkolnej, które mówią o istnieniu Towarzystwa Gimnastycznego Sokół na terenie Kaszczoru, Kaszczoru, pochodzą z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, a istnienie od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego, co potwierdza już nieżyjący pan Jan Cielewąg. Ważnym momentem, raz, raz, ważnym momentem dla Sokoła było poświęcenie sztandaru pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, który notabene podczas okupacji, a ostatecznie Halo, raz. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, który notabene podczas okupacji ginie i ostateczne prawdopodobne miejsce sztandaru to Brenno, gdzie ślady się urywają i do dziś dnia sprawa istnienia naszego sztandaru nie jest wyjaśniona. Jeśli ktoś posiada jakiekolwiek informacje na ten temat, prosimy serdecznie o kontakt. W okresie wojny Towarzystwo Gimnastyczne Sokół schodzi do podziemi, a po wojnie Towarzystwo Gimnastyczne Sokół zmienia swą nazwę na Ludowe Zespoły Sportowe w Kaszczorze i dalej działa na niwie sportowej, biorąc udział w różnych meczach siatkówki czy piłki nożnej, a w latach pięćdziesiątych działa również zespół taneczny. Mijają lata, zmieniają się prezesi, zawodnicy, zmieniają się, zmienia się infrastruktura boiska, lecz w latach osiemdziesiątych następuje przerwa w działalności klubu, a próby reaktywacji nie przynoszą skutku. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku za sprawą pana Zbigniewa Jakubowskiego i nowego zarządu Sokół wznawia swoją działalność. Prężnie działając, działający sportowcy i działacze w dwa tysiące piątym roku doprowadzają drużynę do klasy okręgowej, gdzie kaszczorscy piłkarze z małą przerwą utrzymują się do tego roku. Ostatni sezon to zmiana prezesa i trenera, którzy zawo-, których zawodników niestety nie, nie dali rady wytrzymać i spadamy do A-klasy. Ale Sokół Kaszczor to nie tylko drużyna seniorska, to też młodzicy, którzy po ostatnich naborach wypadają coraz lepiej. Mamy też grupę żaków, z którą wiążemy duże nadzieje. Wiemy, iż kształcenie małych adeptów piłkarskich w dobie komputeryzacji nie jest łatwe, lecz za pomocą i zaangażowaniu rodziców na pewno nam się uda po latach z dumą popatrzeć na naszych małych zawodników. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim sportowcom i działaczom, którzy na przełomie tych dziewięćdziesięciu pięciu lat czynnie wspierali naszą działalność. Dziękuję również władzom samorządowym, które wspierają nas finansowo, oczywiście w miarę możliwości. Dziękuję, dziękuję władzom O Z P N i L Z S-u za to, że zawsze możemy na nich liczyć w doradzaniu. Dziękuję również sponsorom za ich hojność, oczywiście prosząc, aby o nas nie zapominali. Dziękuję przede wszystkim naszym małym i dużym piłkarzom za ich trud, zaangażowanie i wolę walki, bo przecież gdyby nie oni, to nie byłoby tego jubileuszu ani klubu. Chciałbym również podziękować tym, którzy odeszli. Raz, raz. Raz, raz. Chciałbym również podziękować tym, którzy odeszli już do wieczności. W tym momencie poprosiłbym o, o minutę ciszy.
Gratulacje i podziękowania za dotychczasową działalność, upowszechnianie oraz promowanie kultury fizycznej i sportu wśród dzieci i młodzieży z naszego powiatu. Przekazujemy także życzenia dalszych sukcesów w szkoleniu i wychowaniu kolejnych pokoleń młodych sportowców. Życzenia podpisał starosta wolsztyński Janusz Frąckowiak i wicestarosta Piotr Krajewski.
Dziękuję bardzo.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą e, jakże doniosłą uroczystość. Pozwolę sobie przeczytać list gratulacyjny przygotowany na dzisiejszą okoliczność. W tak podniosłym dniu w imieniu własnym, jak i całego samorządu gminy Przemęt chciałbym złożyć serdeczne gratulacje z okazji jubileuszu dziewięćdziesięciopięciolecia istnienia Uczniowskiego Klubu Sportowego Sokół Kaszczor.
Dwa, S, jeden.
Dzisiejszy dzień jest powodem do dumy z dotychczasowych osiągnięć oraz odpowiednią chwilę do złożenia serdecznych podziękowań i wyrazów wdzięczności tym, którzy swoim zaangażowaniem i wytrwałą pracą przyczynili się do rozwoju sokolnictwa polskiego. Ruchowi Sokolemu od wielu lat przyświeca klasyczna, piękna i mądra zasada zawarta w sentencji mens sana in corpore sano, w zdrowym ciele zdrowy duch. Życzę, aby duch minionych lat i osiągnięć trwał jak najdłużej, by w waszym życiu nie zabrakło motywacji do dalszego wytrwałego działania i rozwoju oraz wszelkiej pomyślności w realizacji nowych celów. Niech dzięki Państwa pracy kolejne pokolenia Polaków wzrastają w dobrym zdrowiu i tężyźnie fizycznej. Gratuluję jeszcze raz, jeszcze raz dziękuję.
Pozwolę sobie ten list gratulacyjny złożyć na pana na ręce. Oprócz tego listu w tej teczce znajduje się czek w związku z tym, co pan powiedział, że wspieramy w miarę możliwości wasz klub. Dziękuję bardzo.
A ta druga to prezent dla trenera. Jeżeli wczyta się i będzie stosował, to jest książka Narodowy Model Gry Polskiego Związku Piłki Nożnej, to sobie i mnie i wam wszystkim zrobi przyjemność, że po roku wrócicie na należne wam miejsce. Za wszystko, co zrobiliście, serdecznie dziękuję i oczekuję lepszego.
Kaszczor do tego wieku się zbliża. W związku z tym Wielkopolskie Zrzeszenie Ludowe Zespoły Sportowe, gratulując dotychczasowych osiągnięć, bo te osiągnięcia z innego powodu bardzo ważne, ale to również co wy robicie na rzecz upowszechniania kultury fizycznej i zdrowiej. Chciałbym w imieniu Wielkopolskiego Zrzeszenia i Rady Głównej Krajowego Zrzeszenia, która przygotowała tutaj odznaczenia, które wręczymy po wystąpieniach pozostałych gości, gratulując dotychczasowych osiągnięć, życzyć na nadchodzące lata kolejne, tak aby tu, w tym miejscu, w tej miejscowości rodziły i wynajdywane były talenty sportowe, aby trafiały pod skrzydła mądrych szkoleniowców, aby władza samorządowa, ta gminna, powiatowa i wojewódzka widziała w was partnera i aby nie opuszczali was sponsorzy. Wszystkiego dobrego.
Okręgowa i tam bym was widział. Nie będę nic więcej opowiadał, bo moi przedmówcy powiedzieli wszystko, co najważniejsze. Ja wam życzę samych sukcesów, a jako prezes Leszczyński Leszczyńskiego Związku Piłki Nożnej życzyłbym sobie, a miałem do was olbrzymią prośbę, do was zawodników młodszych i starszych, żebyście wrócili tak do czwartej ligi, bo, bo przydałoby się nam więcej drużyn w czwartej lidze. Panie prezesie, ja tutaj na pamiątkę.
Mały wizerunek do pana, proszę bardzo. Odznaczenia oczywiście są za chwilę przy wszystkich. Bardzo dziękuję, życzę samych sukcesów.
Na przyszłość. I patrząc w przyszłość, życzę wszystkim działaczom i członkom Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Kaszczorze wytrwałości w realizacji zadań statutowych, a przede wszystkim tego jednego przekazywania młodzieży wartości patriotycznych i sportowych. W imieniu społeczności szkolnej w Kaszczorze dyrektor zespołu szkół Robert Szwed.
Czy jeszcze ktoś by chciał zabrać głos? Nie widzę, więc proszę o wręczenie odznaczeń. Pan Michał Bilawa, brązowa odznaka. Jest pan Michał Bilawa? Pan Jerzy Chudzicki? Też nie ma. Pan Dawid Skorupiński? Zapraszam. Sławomir Walachowski? Pan Sławomir Walachowski? Pan Mariusz Woch? Też nie widzę. Tam. Pan Szymon Smertka? Też nie widzę. Pan Karol Kamieniarz? Też nie widziałem. Pan Zbigniew Malcher? Też nie ma. Pan Jarosław Nadolny? Widziałem. Pan Adrian Czernicki? Jest. Pan Adrian Czernicki, jeszcze raz. Zapraszam. Jest, jest pan Adrian. Pan Krzysztof Zając. Czy jest pan Krzysztof Zając? Pan Norbert Strzelec. Zapraszamy. Pan Norbert. Pan Bogusław Moszka. Pan Walchowski Sławomir. Jeszcze raz. Jest, jest pan Sławek. Pan Sławek Walachowski. Pan Paweł Jon.
Jest pan Sławek Walowski, już tylko wychodzi za chwileczkę. I pan Wojciech Daleki. Tak, to są brązowe. I teraz srebrne odznaki. Pan Bogusław Dziobek.
Stańcie do wspólnego zdjęcia. Proszę, proszę. Jeszcze, jeszcze chwilę, bo jest jeszcze jeden. Stańcie tu do zdjęcia właśnie, bo to będzie
I nie jest. Pan Mieczysław Bieszczad.
Pan Józefowski.
Pan Andrzej Szantyka. Czy jest pan Andrzej? Nie widzę. Pan Mieczysław Szantyka. I pan Stanisław Michalewicz.
Mieczysław Szantyka, Mieczysław.
Także mam nadzieję, że dwa razy będziemy opijać.
Państwu i Błażejowi Kręcom. Ja chciałbym to specjalnie podkreślić, bo myślę, że jeżeli nie połowa, to chyba trochę więcej z tych dziewięćdziesięciu pięciu lat kręci się wokół Państwa Kręców i przy najbliższej okazji, bo wiemy, że oprócz dziewięćdziesięciopięciolecia klubu to przeżywali również pięćdziesiątą rocznicę pożycia małżeńskiego i w związku z tym są na zasłużonych wakacjach. Przy najbliższej sprzyjającej okazji na pewno im tą odznakę wręczymy.
Najwyższe odznaczenie.
I takąże samą odznakę z racji osiągnięcia tego dziewięćdziesięciopięciolecia Prezydium Rady Głównej Krajowego Zrzeszenia przyznaje klubowi U L K S Sokół Kaszczor z najlepszymi życzeniami i w dowód uznania za wieloletnią działalność na rzecz upowszechnienia kultury fizycznej i turystyki w środowisku wiejskim. Pana prezesa proszę o odbiór. Co?
Tak. Także dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Oficjalną część uważam za zakończoną. Delegację zapraszam na kawę do stolika, a piłkarzy zapraszam do szatni, żeby się przebrali, bo za chwilę rozegramy mecz pokoleń. Małych piłkarzy zapraszam do wprowadzenia. Nie, nie ma spirytu, wstawaj, nie udawaj. To nie liga. Potknięcie, wykorzystują to, nie wykorzystują tego jednak zawodnicy i strzał z daleka, tak zwanego dystansu.
Ucieka, tak?
Widzę, że drużyna seniorska też wzmocnić. Opuścił płytę boiska Zbyszek Nowak, weszedł Wiesław Diakowski. Nie ma, gra jest zacięta. Nikt nie chce odpuścić. Out.
Zrobić zdjęcie, żeby było.
Znowu podanie na skrzydło.
Nie? No i masz kompostownik, nie? A my będziemy musieli przyjechać, tylko kompostownik nie jest zmuszony do tego. My będziemy musieli przyjechać.
Skrajne kierunki poświętna czy Sokołowi, po jeden życzę.
Bramka, proszę.